Run.
Witam serdecznie w kolejnym odcinku TEPY TALK. Jaki ja tu model mam, szczerze powiedziawszy sam nie wiem, zaraz się okaże. Magista Opus dwa. Model stosunkowo nowy, bo jest to dopiero trzecia kolorystyka Magista. Chociaż mi się wydawało, że trzecia to dużo, ale wyszły yy, niecały miesiąc przed premierą tej kolekcji. To jest but z Nike Elite Packu, który pojawił się w sierpniu dwa tysiące szesnastego, a pierwsze w ogóle Magisty pojawiły się w lipcu. Dosyć duże natężenie tych kolorystyk zaraz po premierze. Pierwsza była taka bardzo jaskrawa, druga z kolei czarna z czerwonymi akcentami, a tutaj mamy białą, co jest charakterystyczne dla całej kolekcji. O, tutaj się ładnie mieni, zaraz do tego dojdziemy. Oczywiście większość biała, często pojawiają się te turkusowe, jasnozielone elementy. W przypadku Magista to jest charakterystyczną cechą, że wraz z tymi kropkami, które tutaj wystają i wzrostem ich wielkości jest też to zaznaczone takim kolorem, który jest teoretycznie takim nawiązaniem do mapy ciepła, która wskazywałaby na to normalnie mapa ciepła, na to, gdzie jest najgoręcej, a w tym wypadku wskazuje na miejsca, w których teoretycznie piłkarz ma najwięcej kontaktu z piłką w trakcie meczu. I więc tutaj to by było tyle, jeśli chodzi o kolorystykę. Wewnętrzne wyściełanie taki ciemny, szary, bardzo przypominający trochę kołnierz skarpety z Hypervenom Phantom dwa. I to było na tyle, jeśli chodzi o wizualnia. A nie, bo coś zauważyliśmy, mianowicie na podeszwie, która zaraz, którą sobie zaraz omówimy od strony technicznej, jest taki fajny, no taki byśmy powiedzieli kameleonowy, chociaż nie do końca. Yy, taki jakiś motyw tutaj graficzny, jakiś bajerek, taki jak trochę byśmy rozlali benzynę w kałuży, to się tak mieni, to tutaj też nam to się tak, yy, tak mieni. Co w Magistach jest takie zauważalne, to tutaj prześwituje nam jakiś taki wzorek i dopiero tutaj zauważyłem, że tutaj też są kółka. Kółka pewnie nawiązujące do tego, że tu mamy te kołki ułożone na planie koła i one pozwalają się stopie przemieszczać w stopie postawnej, kiedy ona jest na ziemi, w tym kierunku dość stosunkowo swobodnie, przedzierając się przez trawę, a nie blokując naszą stopę, co uchrania nas przed skręceniem kostki. No i też po prostu ułatwia trochę poruszanie. Kołki częściowo owalne, po zewnętrznych stronach, po wewnętrznych płaskie, po to, żeby tutaj najlepiej przełożyć siłę wkładaną w ruszanie się na boki na podłoże, przez to teoretycznie możemy być o sekundę szybsi niż przeciwnik. No i pewnie czasem gole decydujące o Mistrzostwie Świata wzięły się między innymi stąd, że ktoś był sekundę szybciej niż rywal przy piłce. Zajrzyjmy sobie do środka. Wkładka jest przy... Nie, nie jest przyklejona, wydawało mi się. A tu mamy ten ciekawy motyw, zaraz Wam powiem. Wkładka tak wygląda, niepodziurkowana, ale tutaj usztywniona. Wewnątrz Magista yy, Opus dwa, jak i Phantomów, czyli w wyższej wersji, bo to jest druga w kolejności, mamy takie tutaj kropeczki, gumeczki, które nie pozwalają wkładce się przesuwać.
Ciekawostka. Co ciekawe, w finiszach butoklei, a tutaj mamy kropki. Co ja Wam miałem powiedzieć? Miałem powiedzieć o tej, jaka to jest półka. To jest druga półka od góry. Mamy oczywiście te ze skarpetą wysokie Magista Obra jako najlepsze. Ten but bardzo popularny w swojej pierwszej generacji, szczególnie w Polsce, szczególnie wśród Was, czytelników T P kropka P L. To było widać po tym, jak często pojawiają się na grupie giełdowej. No cóż, ja bym powiedział, że w pierwszej generacji to był but, który po prostu był takim butem bez jakiegoś przewodniego motywu. Tutaj bardzo postawili projektanci na tą kontrolę. No i to, że tam postawili na kontrolę, to jest dla mnie mało istotne, ale istotne jest to, że tutaj mamy faktycznie ciekawe rozwiązania, które na tą kontrolę wpływają. Mianowicie te kropeczki, które tutaj mamy. Wpierw należy sobie powiedzieć, że one są zrobione w jaki sposób. Mianowicie tutaj to są faktycznie jakieś takie gumki, trochę szorstkie w dotyku, które przechodzą przez dziurki w tym głównym materiale, z którego zrobiona jest cholewka. Natomiast tutaj, gdzie one już są takie tycie, tycie, yy, czyli w tym miejscu, yy, to są jakieś elementy, które są pod cholewką i one odkształcają się tak. To po pierwsze. Yy, gumki mają zmienną wysokość i wielkość. Myślę, że mogą mieć znaczenie, jeśli chodzi o podkręcanie piłki. Tu szczególnie Ricardo Quaresma by sobie upodobał tak na zewnętrznej części podbicia. No i tutaj, jeśli chodzi o podania, pewnie taki trochę tutaj wskazany jest sztywny element, często to mamy w różnych butach, w Predatorach mieliśmy na przykład Instinctach tych na, na poprzedni mundial, yy, o ile się dobrze nie wiem, nie, na Euro dwa tysiące dwanaście, które było w Polsce, z Battle Packu, tak się nazywał, taki czarno-biały. Mniejsza z tym, takie usztywnienie, dzięki któremu piłka tutaj lepiej odchodzi. Podobną trochę sprawę mamy na języku, z tym, że to jest taka bardziej miękka poduszka, ale tutaj przy prostym podbiciu piła naprawdę siada i fajnie, fajnie ze stopy leci. Ja zawsze lubię ten element. Tutaj mi się wydaje, że usztywnia zarazem boki cholewki, co jest wskazane. Działa podobnie jak przeszycie, że jakiś dodatkowy element twardy, który tutaj się pojawia, który, który usztywnia i to będzie na plus. No a przy zagrywaniu piłki sam jestem ciekaw, jak to się sprawuje, czy tutaj przy jej toczeniu yy, czujemy, jak się nam przetacza po tych nierównościach i przez to po prostu lepiej ją czujemy. Motyw jest też taki, że normalnie jeśli but byłby płaski, no to czujemy piłkę tak jakby prowadząc ją tylko w tym jednym kierunku, a ewentualnie na boki trochę mniej, a tutaj dzięki tym wybrzuszeniom trochę bardziej też na boki jednak yy, czujemy, jakie jest oddziaływanie. Więc to było na tyle, jeśli chodzi o ten system. But tak jakościowo wydaje się bardzo dobrze zrobiony. Ta tutaj cholewka, ten materiał, ja bym powiedział, że w Vaporze robi lepsze wrażenie, jest bardziej miękki. Tutaj tak jakby to ma drugorzędne znaczenie, no bo ten system jest ważniejszy, mógłby być trochę bardziej miękki i delikatny. Yy, tak jakościowo, jakbyśmy położyli wszystkie te buty w tej półce obok siebie, czyli Legend sześć, Finish i Vapor jedenaście, to może wyglądałyby jakoś tak najgorzej, by się zdawały być wykonane.
Jest tutaj dosyć szeroki ten but, więc może kolejny na szeroką stopę, jeśli mielibyśmy wskazać wyściełania, jest też tutaj trochę więcej, to by wskazywało, że słuszna jest ta, ta logika, że im szerszy but, tym więcej wyściełania. No więc faktycznie, jeśli racja, to on jest tutaj szerszy. Yy, wyściełanie. Oczywiście mamy język tutaj zespolony, z tym, że nie, nie zachodzi on aż tak wysoko jak też w innych modelach, bo normalnie kończy się gdzieś tutaj, tu te zespolenie jest, mamy dotąd i tutaj jest już yy, luźny, co może być też istotne, ale to z kolei by był motyw dla kogoś yy, z węższą stopą. Wiecie, o co chodzi, jeśli sobie obejrzeliście wcześniejsze filmiki, mianowicie jeśli jest ten język, to on trochę nie pozwala zacisnąć tego buta do końca. Jeśli ktoś ma wąską stopę, to może go to ograniczać. Ale Magista Opus dwa dla ludzi, którzy ewentualnie szukają czegoś szerszego, jak najbardziej. Wizualnie bardzo mi się podobają. Cały Elite Pack jest super, chociaż akurat Opus dwa nie jest moim ulubionym butem, ale biorąc pod uwagę w ogóle ocenę nowej generacji, to mi się wydaje, że bardzo ciekawy, yy, no lepszy, lepszy na pewno od poprzednika, a że dużo mieliście tego poprzednika, to pewnie się skusicie i mi powiecie, czy mam rację, o ile sami w końcu nie stestuję. Poza butami mamy też worek, jak zawsze w tej półce jakościowej. Biały, biały, szary, z napisem Magista i znaczkiem Nike, takim jaskrawym. To by było na tyle. Buty pożyczone z football sport kropka p l. W opisie znajdziecie kod rabatowy, informacje o tym, ile procent rabatu macie na te buty. Ważny czterdzieści osiem godzin, więc zapraszam do sklepów. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że jak zawsze pomogłem Wam w wyborze. Zaki pozdrawiam.